Straciłem
To co teraz zrobimy?
Mam dwa trójkę! Lecę z nim, lecę z nim.
O, dobra.
Nade mną będzie, nade mną będzie.
Wróciłem, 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 wróciłem.
Wbijamy na Lukiego Knata.
Gdzie jesteście?
Gdzie masz go?
Gdzie?
Dziura! Lewa, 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 wyleciał, wyleciał, umie latać.
Mamy knota.
Na kozę, na kozę go!
Biorę kozę, biorę, gdzie?
Idę do ciebie.
Zginął.
Mało.
Mam, mam, mam! Mam typa, mam typa, on coś może mieć. Bezelek.
Chodź bez elek, patrz.
A są do prawej?
Jesteś.
Tak, full do prawej.
Gdzie on jest?
Środek, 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 bezelek.
Janusz, nie bij go.
Jaki nick? Fajny level?
Widzę go.
No, fajny level.
Knokajcie, knokajcie.
Ej, ej,
Odejdź, odejdź, odejdź.
Ej, kto gra Stila Braino, dawajcie max 3.
Kaczka.
To jest głośno.
No,
Ile brain.
Dobra, już po nim.
Gdzie on jest, gdzie on jest? Weźcie go, knokajcie.
Mamy go na haku.
Mam go.
A jestem w tym. No debil. A, żeś zrobił.
Miśka, idziesz max 3?
Nie łebować! Bo piltować nie można.
Masz go?
Mam.
Próbuję.
Ma to? Ma się?
Mam typa, mam typa.
Lecę, lecę, lecę.
Dwa piątki ma chyba, tak?
Widzisz to, jak ja go robię?
Aha, on poleciał.
Weź go, weź tam, bo ja chcę, ja chcę.
Ej, ale weźcie,
Wziąć go, ja nie mam nic.
Gdzie on jest?
Na kozie tu.
On
Po pierwszym!
Nie, nie, nie śmiejcie się, dajcie mi wybrać.
Najlepszego bierz, bierz najlepszego.
Mam.
Jest! Masz, leć, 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 leć,
Lećcie bezelek.
Lecę. Tego. Ej, energ1aa.
Zbagował się.
Wezmę go w tornado i wezmę go do kolejny las, okej?
Dobra.
Gdzie? Gdzie jest?
Nie, to daleko jest, daleko.
Gdzie jest?
Gdzieś przy schodach, gdzieś tutaj był.
To chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną. Tu, tu właś i tu.
Ja jeszcze nie mam cooldownu. Zasięgnąłbyś go stąd chyba.
No i użyj, użyj, użyj.
I nie mam już, chodź tu, cipek.
Ja będę chłopie tak deskami zrobił.
Nie masz.
Bij go.
A masz jednak.
Tak.
Jakie miał itemy?
Miał cokolwiek? Czekaj.
A wy co tu robicie?
On nawet
A ja tak patrzę i mówię już spierdalać czy zostać?
Nie miał. On mecz wyrzucił.
Co energ1aa?
Uuu!
Co?
Mam typa, on ma czarny wlatuj, on ma kozę!
Co ma?
Kozę ma.
Co?
Bezelek prawa.
To za gangster?
Nie stakuj, nie stakuj, nie stakuj!
Nie, czekaj, bo ja mam torbę!
Nie zabijajcie go, ja tam idę. Dajcie mi killa.
Zostaw, bo ja mam torbę!
No ale debilu, daj mi tego killa.
Kurwa.
Lewa?
Środek, środek.
Pa, pa, pa!
Ej, środek!
Na luzie go gonię.
Ej, dacie kozę? Ej, bo ci... Ej, bo w sumie...
Się musiałem zakładać cały dzień.
Ej, energia. Ci pograjek ci coś dał? Dał ci coś ci pograjek?
No. Ej, ale ja nie wiem, czy on na odpale jest, bo on niby nie jest na odpale, ale zakłada tak jakoś dziwnie.
Nie wiem. Mam typa na bezalek. Chyba do niego nie zdążę podlecieć.
Nie, i po co miałby ktokolwiek mieć fake sheety na ekranie, nie?
Samo wejście. A, zdążyłem.
Brzydki to ekran zasłania, po co ktokolwiek miał mieć, nie? Jakiś dziwny tym sens.
Wywalił się.
Może?
Ej, pomóżcie, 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 linia, linia.
Ja ją mam! Leć, zjedz sobie i leć bezalek. Chodźcie bezalek.
Został, słucha. Lecę, lecę.
O kurwa. To czekaj. Dobra, będzie musiał podskoczyć. To nie bierz? Jeszcze nie. Dobra, łapię go cały czas.
Macie hak? Macie hak?
Luz! Dopóki nie podskoczy, a jak podskoczy, to sobie zrobię... O, podskoczył. To daj mi z niego killa. Nie zabiję go.
A jak ty myślisz?
Jak ja cię mam...
Mam jakąś 2-1, lecę z nią na bezalek.
Czekaj, chodź.
W ziemi jest.
Ale ja ci wezmę pod mapę, gdzie możesz latać.
Podobnie nie będzie.
Janusza mam w kanionie.
Dobra.
Daj mi z niego... Nie bij go, nie bij go, ja sam go zabiję.
Logauta nie mam, logauta już nie mam.
Czekaj, ja mu to zbija.
To wracaj.
Zostaw.
Energia Janusz jest nad mapą.
Spawna pójdę sekundkę.
No nie idź, zrób screena. Może masz hity. O, bana dostałem.
Ej, pytam się coś, masz taki miecz?
Mam lewego. Janusz, znaczy czarny bezalek. Jeszcze Steve'ów masz na bezalek. Ej, ile Steve'ów! Czarny, ile tu Steve'ów jest?
Kurna!
Killa mi nie kradł.
Czarny, tu jest 6 osób na tym bezelek oprócz mnie.
Nie kradnijcie mi killa.
Ej, czarny!
Ten szybki jest.
Torbę, ja mam torbę, zostaw!
No ale ja też mam... Dobra, to cię teraz zabijam.
Zostaw mnie teraz.
Steve miał tylko seta, miecza, łeby usuwacze.